Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kilka ważnych informacji na taki dłuższy weekend. Myślę, że znajdziecie te kilka chwil, żeby posłuchać, bo to jest dość mocne i szokujące. Już kiedyś Wam wspominałem o takim człowieku, myślę mocno pogubionym człowieku, ale jak się okazuje, który dzisiaj jest mentorem takich ludzi jak Klaus Schwab, jak Bill Gates. Nazywa się Yuval Noah Harari. Klaus Schwab, człowiek, który tak naprawdę optuje za czwartą rewolucją przemysłową, który jest twórcą Światowego Forum Ekonomicznego, czyli można powiedzieć potężnej światowej organizacji, która skupia najpotężniejszych ludzi świata, globalistów, można powiedzieć. I to są ludzie, którzy tak naprawdę fundują nam wiele rzeczy, które dzisiaj dzieją się już na naszych oczach, które kiedyś były teoriami spiskowymi, a dzisiaj już się wypełniły, już są za nami. I chciałbym właśnie taką informację i taką historię Wam przedstawić dzisiaj. Chciałbym, abyście posłuchali teraz materiału, gdzie ten biedny, pogubiony człowiek, Yuval Noah Harari, mówi oficjalnie, publicznie mówi o tym, że kryzys covidowy zapamiętamy przede wszystkim dlatego, że był to moment, kiedy wszystko stało się cyfrowe. Wszystko zaczęło być monitorowane. Zgodziliśmy się na inwigilację bez przerwy. Nie tylko w reżimach autorytarnych, również w demokracjach, przede wszystkim w demokracjach. I teraz najmocniejsze, moi drodzy, on to jeszcze powie, usłyszycie to. I być może moment, w którym wszystko zaczęło być monitorowane. Kluczowe jest to, że w tym momencie inwigilacja zaczęła wchodzić pod skórę, bo tak naprawdę jeszcze nic nie wiedzieliśmy. I teraz zapraszam Was na film.
Maybe in a couple of decades, when people look back, the thing they will remember from the COVID crisis is this is the moment when everything went digital. And if this was the moment when everything became monitored, that we agreed to be surveyed all the time, not just in authoritarian regimes, but even in democracies. And maybe most importantly at all, this was the moment when surveillance started going under the skin. Because really we haven't seen anything yet. I think that the big process that's happening right now in the world is hacking human beings, the ability to hack humans, to understand deeply what's happening within you, what makes you go.
And for that, the most important data is not what you read and who you meet and what you buy, it's what's happening inside your body. So we had these two big revolutions, the computer science revolution, or the infotech revolution, and the revolution in the biological sciences. And they are still separate, but they are about to merge. They are merging around, I would say, the biometric sensor. It's the thing, it's the gadget, it's the technology that converts biological data into digital data that can be analyzed by computers. And having the ability to really monitor people under the skin, this is the biggest game changer of all. Because this is the key for getting to know people better than they know themselves. I often give the example from my own personal life that I realized I was gay only when I was 21. And I keep thinking about the time when I was 15, 16, how could I have missed it? You know, something so important about myself should have been obvious, but I didn't know. Now, today, or in 5 or 10 years, any algorithm of Microsoft or Amazon or the government would be able to know such a thing when I'm 12 or 13, just by monitoring what's happening in my body, what's happening to my eyes when let's say I see a boy and a girl walking on the beach. Where do my eyes focus? So this is the crucial revolution, and COVID is critical because this is what convinces people to accept, to legitimize total biometric surveillance. If we want to stop this epidemic, we need not just to monitor people, we need to monitor what's happening under their skin, their body temperature. Like we walked in here, we had to go through a body temperature test.
Even in Israel, it has become a national security issue, right?
Yeah? So again, I'm not against surveillance. It's an important tool, especially to fight epidemics. The question is again, who is doing it and how? If you give it to the security service to do it, that's extremely dangerous. Yes, now they're using it to see whether you have the coronavirus. But exactly the same technology can determine what you think about the government. You know, anger is a biological phenomena just like disease. It's not some spiritual thing out there. It's a biological pattern in your body. With this kind of surveillance, I mean, you watch the big president, the big leader, gives a speech on television. The television could be monitoring you and knowing whether you're angry or not, just by analyzing the cues, the biological cues coming from your body. So now people are now watching us online all over the world, this conversation. Now, maybe even right now, the people who are watching us are being watched and analyzed. And you know, the thing is, it's not just you're now watching this.
The thing is, we know that you are watching this, and we also know how you feel. Are you angry about what you hear? Are you frightened? Are you bored? This is the kind of power that Stalin didn't have. You know, when Stalin gave a speech, everybody, of course, clapped their hand and smiled. Now, how do you know what they really think about Stalin? It's very difficult. You can't have a KGB agent following everybody all the time. Even if you do it, he's just watching your outside behavior. He doesn't really know what's happening in your mind. But in 10 years, the future Stalins of the 21st century, they could be watching the minds, the brains of all the population all the time. And also they will have the computing power to analyze all that. You know, it's not just having an agent following everybody all the time. The agent in Stalin's days writes a paper report, and you have these millions of paper reports piling up in Moscow. Somebody needs to read them, to analyze them. That's impossible. Now you don't need human agents. You don't need human analyzers. You just have a lot of sensors and an AI which analyzes it, and that's it. You have the worst totalitarian regime in history. And COVID is important because COVID legitimizes some of the crucial steps, even in democratic countries.
To, co już usłyszeliście Państwo, wydaje się być nieprawdopodobne, wydaje się być jakimś science fiction, ale sami wiecie, że te rzeczy wydarzyły się w ostatnich 2 latach, a ten człowiek, ten biedny, pogubiony człowiek ma niestety ogromny wpływ na najpotężniejszych ludzi świata i razem z nimi przygotowuje i przygotował to wszystko, co już jest za nami, ale przygotowuje też to, co przed nami. I tak jak kiedyś podskórny chip był melodią przyszłości, jakąś teorią dziwną, spiskową, okazuje się, że staje się, już stał się, nie staje się, już stał się bardzo realny. A żeby Wam to udowodnić, to teraz, moi drodzy, pojawia się grafika. Proszę zobaczyć. Centrum Pieniądza NBP to instytucja prowadzona przez Narodowy Bank Polski. I zobaczcie, co tutaj mamy napisane. Kolekcja Centrum Pieniądza NBP powiększyła się o nowy i niezwykły nabytek, płatniczy implant podskórny. Teraz pojawiają się, zobaczcie, grafiki, widać dokładnie, jak demonstrują w tym Centrum Pieniądza, gdzie ten chip będzie umieszczony. Mamy tutaj, z tego co widzę, prawą rękę.
I teraz rzecz, która w ogóle mnie zszokowała całkowicie, moi drodzy, to jest informacja, którą oni podają. Oni już po prostu to wiedzą. Proszę zobaczyć. Od razu się tłumaczą, żeby ludzie nie zrozumieli opacznie, żeby źle nie zrozumieli, że ten chip to tak naprawdę nie jest nic złego. I mówią tak, przykładowo, Apokalipsa świętego Jana odwołuje się wprost do znaku bestii, bez znamiona, której na ręku lub czole żaden człowiek nie będzie mógł kupować ani sprzedawać. Należy jednak pamiętać, że podobne implanty używane są m.in. w medycynie i są bezpieczne dla naszego organizmu. No powiem szczerze, że jestem zszokowany. Oni, no moi drodzy, oni to już wiedzą. Oni wiedzą i oni to już oczywiście dementują. No tak, jeszcze tylko 3-4 dawki tego preparatu, który przecież już był dużo, dużo wcześniej przygotowany, bo nie da się przygotować preparatu w 7-8 miesięcy. To jest po prostu niemożliwe. To już było przygotowane długo, długo wcześniej. Tylko czekało na odpowiedni moment, kiedy pojawi się ten wirus z laboratorium, już będzie gotowy. No a teraz przed nami, jak trzecia, czwarta dawka już, moi drodzy, będzie zaaplikowana, no to wtedy już pojawi się chip podskórny i on już jest gotowy. Dzisiaj nas tylko przygotowują, oswajają z tym, że za chwilę pojawi się genialne urządzenie, którym zapłacisz, którym otworzysz drzwi, którym tak naprawdę zrobisz wszystko, zbada ci ciśnienie. Jeżeli będziesz miał stan przedzawałowy, zaalarmuje pogotowie w odpowiednim momencie, ty nawet nie będziesz wiedział, a pogotowie już będzie do ciebie jechało. To będzie tak genialne urządzenie, tak to przedstawią, że to jest po to, żeby ratować twoje życie. A teraz chciałbym wam przeczytać ten fragment, jak już Centrum Pieniądza NBP nawiązuje do Apokalipsy, no to moi drodzy, pozwólcie, że teraz pojawia się grafika, fragment faktycznie z pisma, które jest już od 2000 lat z nami. I tam faktycznie święty Jan w Apokalipsie miał pewne widzenie, co będzie się działo w czasach Apokalipsy, czyli w tych czasach takich no, ostatecznych, w czasach, kiedy to pokolenie będzie musiało być oczyszczone. Zobaczcie, jaka jest treść. I sprawią, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia imienia bestii lub liczby jej imienia. Moi drodzy, ja myślę, że to jest bardzo dobry moment, aby dzisiaj zaznajomić się, z kim tak naprawdę mamy do czynienia, kim jest Klaus Schwab, czym jest czwarta rewolucja przemysłowa, że tak naprawdę za chwilę upadnie całkowicie, wyresetują gospodarkę, że będzie nowy porządek świata, jeden globalny rząd, no bo przy tak potężnym kryzysie będzie bardzo trudno, będzie wycofana faktycznie gotówka, będzie tylko płatność wirtualna, pieniądz będzie wirtualny, a do tego wszystkiego potrzebne są takie urządzenia. I zobaczcie, to co kiedyś nam mówiono 20 lat temu, że to jakieś głupoty, teorie spiskowe, dzisiaj staje się to rzeczywistością. Wielu z Was otwiera oczy, ale o wielu rzeczach jeszcze będziemy Was na bieżąco informować. A dzisiaj to na tyle. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.